Hej, witajcie. Dzisiaj mija 2 tygodnie od zalania zbiornika, a więc czas na plagi. Plagi. Dokładnie tydzień i 2 dni nic się nie działo. Nagle wysyp okrzemek. Zielone glony sobie rosną w dobre. I każdego akwarystę przyprowadza to ból głowy, a mnie bardzo. Nie wygląda to zbyt ładnie. Mam nadzieję, że wszystko po 3 tygodniach ustanie i ten zbiornik nabierze takiego fajnego wyglądu jak na początku. A więc pozdrawiam Was wszystkich i zapraszam do oglądania następnych odcinków.